Witam, chciałbym Wam zaprezentować moją Suzuki gn125. Wygląda ona mniej więcej tak. 98 rok. 54 tysiące jak widać przejechane. Działa bez zarzutów. Odpalimy, pokażemy, jak to chodzi. Zaraz zdejmę kufry, pokażę, jak to wygląda bez kufrów. Oczywiście światełka. Dają radę w nocy. Tak jest bez kufrów. Stelaż ściąga się około minuty. Znaczy się 3 kuferki. Po dojściu do wprawy 40 sekund. Filmy z jazdy na pewno będą. Chwilę poczekajcie. Pozdrawiam, dzięki, cześć. Lewa w górę.